Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lesiu z Attitude Polska, a oto predykcje dotyczące gali A E W Revolution dwa tysiące dwadzieścia dwa. Od razu zacznę od tego, że będę dzisiaj się trochę przyczepiał do szczegółów, a zapytacie się dlaczego. Po pierwsze, A E W, jak mogliście dwa tygodnie z rzędu na Rampage przypiąć Andrade? Jest to haniebne, no i przez to, no nie ma litości nawet do najmniejszych błędów bookingowych, a po drugie Warner T V nie wysłało mi ciastek na premierę A E W Dynamite w Polsce, więc jest jak jest. Nie będę przedłużał, bo mamy Ku-, kuźwa, ile? dwanaście walk? To chyba na WrestleMania tyle nie ma walk. No, będzie to długa noc. Nie wiem, czy zrobić live reaction. Jeśli chcecie, żebym zrobił live reaction, to może się zepnę, ale też nie wiem, ile osób będzie oglądać Revolution na żywo. Omówienie jutro. Jak mi się uda przed zajęciami, to będzie przed dziesiątą, a jeśli nie, to będzie około godziny dziewiętnastej. Zobaczymy. Zaczynamy od buy-inu. Jakby ktoś nie wiedział, to jest taki pre-show od A E W. Hook kontra Q T Marshall. Hook. Po prostu Hook, Hook, Hook i, i Hook wygra, no bo, no bo nie może być inaczej. Jest on przedstawiany jak totalny kozak, no i wątpię, że ten jego run skończy się na Q T Marshallu i to jeszcze w buy-inie gali Revolution. Leyla Hirsch kontra Kris Statlander. Powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o całą tą galę, to najmniej chyba wiem właśnie o rywalizacji tych dwóch pań, więc nie wiem, rzucę monetą, nie mam przy sobie. Dobra, to postawię na Leylę Hirsch, bo nawet ją lubię. Kolejne starcie w buy-inie, nie wiem ile ono będzie trwało, miejmy nadzieję, że godzinę. I fajnie, że mamy aż trzy walki, bo być może nie będzie to wszystko przegadane, tylko będzie powiedzmy, no będzie walka C M Punk kontra M J F, o patrzcie, tutaj Hook kontra Q T Marshall, a teraz House of Black kontra Death Triangle, znaczy no nie do końca Death Triangle, ponieważ z Paciem i Pentagonem będzie walczył niejaki Eric Redbeard. Dla tych, którzy nie wiedzą, to jest Eric Rowan. Najprawdopodobniej w planach A E W było, żeby to było oczywiście Pac, Pentagon i Rey, ale po tej walce właśnie Jurassic Express z Lucha Dragons, gdzie Rey tak mega nieładnie wylądował i nie wiadomo, czy złamał tą rękę, czy nie, no ale miał kontuzję podobno nie tak bardzo poważną, ale cały czas go w A E W nie ma. Może powróci na Revolution, przyjdzie nam to zobaczyć, ale tak, no Malakai, Brody King, Buddy Matthews. Jest to nowa stajnia w A E W, więc myślę, że będą chcieli przedstawiać ich mocno i myślę, że to właśnie ta heelowa, ta mroczna stajnia odniesie zwycięstwo. Z tego co słyszałem, to Redbeard nie jest zakontraktowany w A E W, tylko to jest takie jednorazowe pojawienie się, więc nawet może przyjąć pin i nic wielkiego w sumie się nie stanie, więc takie są moje predykcje na buy-in. Pierwsza walka głównej karty T B S Championship na szali, Jade Cargill kontra Tay Conti. Myślę, że jedna z prostszych walk do wytypowania. No Cargill ma ten swój niepokonany streak, tam już ponad trzydzieści jest do zera, czy nawet dwadzieścia osiem, już teraz nie jestem sobie w stanie przypomnieć, ale jest przedstawiana jak totalny kozak. No jest ona zielona i widać to w jej pojedynkach, ale może z czasem się wyrobi. Porównując do innych walk, to nie spodziewam się, żebyśmy dostali takiegoś show stealera, ale no Cargill wygrywa, no i chyba możemy przejść dalej. Andrade El Idolo, Matt Hardy i Isiah Kassidy kontra Darby Allin, Sammy Guevara i Sting. I na początku powiem jedną rzecz. Macie do wyboru walkę Andrade kontra Sammy Guevara, walkę Andrade kontra Darby Allin kontra Sammy Guevara i macie ten Six-Man Tornado Tag Team Match, który wybieracie, żeby był na pay-per-view, a który wybieracie, żeby był w darmowej telewizji, bo jak dla mnie, no taki Six-Man Tag Team Match mógłby spokojnie mieć miejsce na Dynamite albo nawet na Rampage, a niekoniecznie, kurde, na pay-per-view i o wiele chętniej obejrzałbym właśnie ten Triple Threat z ostatniego Rampage, który wyszedł genialnie, no ale niestety Andrade musiał tam zostać przypięty. Mm, ciężkie jest życie fana Andrade, ale ja cały czas wierzę, że w tym albo w następnym roku zdobędzie tytuł A E W. No Andrade musisz, a jeśli cały czas cię będą tak traktować, to wracaj do W W E, tam przynajmniej zdobyłeś tytuł United States i N X T. No ale tak dużo się mówi o tym, że podczas tej walki zadebiutuje Jeff Hardy i że to tylko dlatego ta walka jest na pay-per-view, żeby Matt miał ten swój moment, ale też słyszałem, że jeszcze ta klauzula bez konkurencji jeszcze nie obowiązuje na Revolution i że to będzie dopiero na najbliższym Dynamite. Zobaczymy. Kto wygra? No może postawmy na ten team z mistrzem T N T, chociaż chciałbym, żeby Andrade w końcu coś dostał od losu. Dobra, niech będzie. Znaczy, o wiele większy sens miałoby, żeby Andrade, Matt i Isaiah przegrali, żeby Matt się odwrócił od nich, a potem dołączył do swojego brata Jeffa i znowu jest Hardy Boys, ale dobra, stawiam na team Andrade El Idolo, ponieważ i tak nie ma żadnego tytułu na szali, więc mogę. I od razu jeszcze powiem, no bo będę się przypierdzielał bardziej do tych bookingowych decyzji A E W, żeby nie było, żebyście nie subskrybowali, żebyście nie mówili, że jestem fanboyem W W E. Jak dla mnie, czysto ringowo, może być to jedna z najlepszych gal w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tylko chcę też tym odcinkiem lekko pokazać, że A E W nie jest takie bezbłędne, jak niektórzy chcą to portretować. Ale jeśli chodzi o jakość pojedynków, no to to może być nawet najlepsza gala pay-per-view w roku. Yy, I tak mogę nazywać pay-per-view, ponieważ to nie jest Premium Live Event. Walka o tytuły Tag Team, czyli yy, R S małe litery, D R z dużej, Agon, czyli Bobby Fish i Kyle O'Reilly, nazywajmy ich Undisputed Era, dobra, nie będę wam tego robić, kontra The Young Bucks i gdzieś tam w tle daleko, daleko mistrzowie Tag Team A E W, Jungle Boy i Luchasaurus. No to, jak traktują Jurassic Express od zdobycia tytułów, no jest to coś smutnego, ponieważ, no dobra, mieli te kilka obron, no ale, <laughs> no Ostatnio na przykład walczyli z Gunn Club, więc w ogóle o czym my mówimy? W porównaniu do tego, jak traktowani jako mistrzowie byli Young Bucksi, no to, no to kurde nie ma porównania. No i nawet ta cała rywalizacja to się opiera na to, że Red Dragon walczy z Young Bucksami o względy Adama Cole'a, z kim Adam Cole będzie stał na końcu. I w sumie w tej walce Jurassic Express mogłoby nawet nie być, a to w sumie oni są najważniejsi, bo oni są mistrzami. No i też, żeby dojść do tej walki, musieliśmy przeżyć dwa Battle Royale z rzędu, gdzie w sumie zwycięzców tych Battle Royali można było bardzo łatwo przewidzieć, więc trochę zmarnowany czas w telewizji. Ale jak już wspomniałem przed chwilą, pewnie ringowo to będzie banger, być może najlepsza walka na całej gali, ale jak dla mnie mistrzowie bronią i może w końcu zaczną ich lepiej traktować. A dlaczego? Bo według mnie pewna osoba powróci po main evencie, którym najprawdopodobniej będzie walka Adam Page kontra Adam Cole i potem będziemy mogli zrobić walkę Red Dragon i Adam Cole kontra Young Bucks i ta osoba, no pewnie wiecie, o kogo mi chodzi, jak ktoś nie wie, to się dowie na końcu odcinka, albo na Double or Nothing, albo na jakiejś specjalnej edycji Dynamite i wtedy na Double or Nothing ta osoba kontra Adam Page w rewanżu o mistrzostwo A E W. Kolejna walka, którą mam na Wikipedii, Jon Moxley kontra Bryan Danielson. Jeśli chodzi o robotę przed mikrofonem, jaką zrobili ci dwaj panowie, to jest to coś naprawdę niesamowitego i w sumie ciężko mi powiedzieć, kto wygra, ponieważ z jednej strony stawiałbym na Moxleya, żeby potem poszedł na Page'a w najbliższej przyszłości, ale z drugiej strony, no właśnie przez ostatnie dwa miesiące Danielson dwukrotnie przegrał z Page'em, znaczy no dobra, raz był remis, ale wiecie, o co mi chodzi. No i przydałoby się w końcu, żeby dostał jakieś wielkie zwycięstwo, bo ostatnie takie wielkie zwycięstwo to było z Miro na Full Gear, no i fajnie było, żeby Bryan Danielson w końcu coś wygrał, ale tak czy inaczej chyba stawiam na Moxleya, wtedy Bryan mógłby się, nie wiem, kilkukrotnie pojawić w R O H i dać kilka dobrych walk. No bo jak niektórzy nie wiedzą, no to A E W zakupiło R O H, ale po ostatnim R O H caście powinniście o tym wiedzieć. I może tutaj pomówmy o tym, czy podczas Revolution będzie inwazja Ring of Honor, a potem będzie jakaś specjalna gala, albo to będzie po prostu na Double or Nothing, gdzie zawodnicy z A E W będą walczyć z zawodnikami Ring of Honor. Raczej wątpię, że takie coś będzie miało miejsce, chociaż może się wtedy pokuszą takie coś i taki Cody z Bryanem Danielsonem jako ci, którzy prowadzą inwazję R O H. Może niektórym by się to podobało, ale raczej A E W w to nie pójdzie, ale wierzyć można zawsze. Kolejne starcie Chris Jericho kontra Eddie Kingston i tu mi ta rywalizacja tak bardzo się nie podoba jak Moxleya z Danielsonem, chociaż też panowie robili super proma i Moxley jak zawsze przed mikrofonem był totalnym kozakiem, o Jericho nie muszę mówić, ponieważ on zawsze nim jest, chociaż jak dla mnie to już nie jest ten poziom, który miał te kilka lat temu w W W E, też być może niektórym trochę się Chris przejadł, Ale jak dla mnie Kingston musi tutaj zwyciężyć, bo chyba niejednokrotnie nawet Jericho to mówił podczas całego tego feudu, że no Kingston, jesteś dobrym wrestlerem, ale zawsze kiedy przychodzi, żeby była jakaś ważna walka, no to ty przegrywasz i myślę, że to jest ten moment, kiedy Eddie Kingston w końcu wygrywa ważną walkę na pay-per-view. No a Chris Jericho i tak dużo na tym nie straci, ponieważ po pierwsze się odbije, gdyż nazywa się Chris Jericho. Face of the Revolution Ladder Match, zwycięzca dostanie title shota na tytuł A E W. Keith Lee kontra Orange Cassidy kontra Powerhouse Hobbs kontra Ricky Starks kontra Wardlow kontra Christian Cage. Był taki moment, gdzie były te starcia eliminacyjne do tej walki, że w ladder meczu byli Keith Lee, Powerhouse Hobbs i Wardlow. I ja miałem taką cichą nadzieję, że dodadzą tam samych takich super powerhouse, takich wielkich chłopów. I nie wiem, jakby to wyglądało, ponieważ zazwyczaj e, największe spoty robili ci high flyerzy w ladder meczach, ale myślę, że mogłoby być to coś naprawdę bardzo fajnego. No ale dodali Rickiego Starksa, czyli Powerhouse Hobbs będzie miał e, człowieka z Team Taz, więc będą mogli sobie współpracować. E, dodali Orange'a Cassidy'ego, więc pewnie będzie jakiś humorystyczny moment w tym ladder meczu. No i dodali Christiana, czyli człowieka, który jest bardzo doświadczony, jeśli chodzi o ten typ pojedynków i może będzie tym generałem, który będzie mówił: dobra, teraz robimy ten spot, ty robisz to, ty robisz to, ty robisz to, w sensie, no wiecie, nie tak jawnie, ale tak po cichu. I kto według mnie zwycięży? Według mnie zwycięży Keith Lee i wiem, że faworytem wielu osób jest Wardlow, żeby zrobić story, że ma ten title shot na zdobycie T N T Championship, ale on ma w kontrakcie z M J F-em takie coś, że jeśli on zdobędzie tytuł, no to ten tytuł przechodzi do M J F-a i wtedy właśnie Wardlow odwróciłby się od Maxwella. W sensie nie wiem do końca, nie pamiętam, kiedy jest Double or Nothing i ile mamy czasu, ponieważ ja dla M J F-a miałbym trochę bardziej ambitne plany i nie wiem, czy zdążylibyśmy zrobić na początku to story z Wardlowem, a potem potencjalną walkę o tytuł A E W. Trochę bardziej się o tym e, rozwinę podczas Dog Collar meczu, ale no taką walkę Adam Page kontra M J F na Double or Nothing naprawdę chętnie bym przytulił, e, ale tak jak dla mnie sześćdziesiąt procent, że wygra Keith Lee, trzydzieści procent, że wygra Wardlow i dziesięć procent, że któryś z pozostałych, na przykład, nie wiem, Orange Cassidy czy Powerhouse Hobbs tą walkę zwycięży. No Keith Lee zadebiutował kilka tygodni temu, chyba ostatnio miał nawet walkę na Rampage. Z tego, co oglądałem, to on ma aktualnie taki lekki feud z Team Taz. W sensie, żebyście wiedzieli, jak u mnie wygląda oglądanie W W E i A E W, ponieważ powiem, że więcej oglądam oczywiście W W E, ponieważ z tego nagrywam odcinki, a z A E W po pierwsze nie miałbym czasu, a po drugie moje oglądanie All Elite Wrestling, ponieważ y, od początku tego roku zacząłem oglądać regularnie i to mniej więcej wygląda tak, że oglądam sobie na powiedzmy jeden kropka pięć, e, szybkości, no i w międzyczasie, nie wiem, robię jakieś sprawozdanie albo jakieś zadania i tak oglądam jednym okiem, jednym okiem robię co innego, więc wiem, co się dzieje, ale nie jestem tak w stu procentach, wiecie, w tym, że no wiecie, o co mi chodzi. Yy, no dobra, chyba możemy przejść do kolejnej walki. Yy, doktor Britt Baker D M D kontra Thunder Rosa. O kurde, to może być taka fajna walka, ale też nie jestem na nią aż tak bardzo nahypowany, jak powiedzmy byłbym jeszcze te pół roku temu, ponieważ no trochę to rozciągnęli, rozciągnęli, czekali do tego Revolution, ponieważ no w sumie to Revolution to jest taka WrestleMania A E W, no i będzie to fajna walka, nie będzie może aż tak ekstremalna jak ten Lights Out match, no ale historia tych dwóch zawodniczek między sobą jest naprawdę duża yy, i myślę, że jest to moment, w którym Thunder Rosa w końcu zdobywa tytuł yy, A E W kobiet, chociaż też pamiętajmy logikę wrestlingu, ponieważ podczas ostatniego Dynamite Rosa z Mercedes Martinez pokonały właśnie Britt Baker i Jamie Hayter, no i jest odwieczna zasada, że ten, kto wygrywa przed pay-per-view, ten potem na pay-per-view przegrywa. Mam nadzieję, że nie poplątałem. No i no zobaczymy, ale chyba Thunder Rosa wygrywa. No myślę, że większość też się ze mną zgodzi. No i jak dla mnie najlepiej podbudowana walka, no jak dla mnie aktualnie najlepszy feud w całym profesjonalnym wrestlingu. Nie powiedziałbym, że najlepszy feud w dwa tysiące dwudziestym drugim, ponieważ on już się zaczął w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no ale wiecie, o co mi chodzi. C M Punk kontra M J F Dog Collars match. No ta stypulacja lekko mi przeszkadza, chociaż panowie mieli już taki singles match na Dynamite, co też leciutko mi przeszkadza, gdzie M J F dwukrotnie pokonał Punka, no ale będzie brutalnie, będzie krew. Nie będę mówić, że kurde M J F nie jest takim dobrym wrestlerem technicznym i C M Punk, ponieważ oni już udowodnili na przykład M J F podczas walki z Darbym Allinem na Full Gear, no a C M Punk już wykręcił w tym swoim runie w A E W naprawdę masę świetnych walk, więc myślę, że tutaj panowie również dadzą dobre show. W całej tej podbudowie przeszkadza mi jedna rzecz, ponieważ pamiętamy to promo M J F-a sprzed dwóch tygodni, naprawdę miałem takie wow, kurde, jedno z najlepszych prom w historii wrestlingu, a tydzień później, e, wiesz, jak kłamałem, żeby cię oszukać, bo jestem M J F i o wiele lepiej by mi to się spinało, gdyby M J F nie kłamał, tylko to była prawda, co on powiedział, ale przez to tak znienawidził C M Punka, no, że musi go teraz zniszczyć. Jak mówiłem wcześniej, podbudowa jest niesamowita. Według mnie ta walka powinna być main eventem, no bo o ile wiemy, jest to główny tytuł i główny tytuł powinien zawsze kończyć galę, no to jednak nie jestem aż tak bardzo nahypowany na starcie Adama Page'a z Adamem Colem, ale kto według mnie wygra? No według mnie musi wygrać M J F i jedyne, co mi przeszkadza, to to, że C M Punk już dwukrotnie w tej rywalizacji przegrał. Jeśli jeszcze przegra raz, no to straci lekko swoją wiarygodność, ale o wiele bardziej wolałbym, żeby teraz na główny tytuł szedł M J F niż C M Punk, chociaż C M Punk również powinien dostać swojego title shota.
Ale nie wiem, kiedy to się wydarzy. Ale dobra, najprawdopodobniej main event, chociaż o ile dobrze pamiętam, to już zostało oficjalnie ogłoszone. No ale tak, tytuł A E W World Heavyweight na szali, Adam Page kontra Adam Cole. Zacznę od tego, że mam lekki problem z title runem Adama Page'a, ponieważ sama droga do tego, żeby on zdobył ten tytuł, była niesamowita i walki, w których bronił ten tytuł jak do tej pory, były naprawdę w porządku, ponieważ miał tą walkę z Danielsonem na Winter is Coming, potem na pierwszym odcinku Dynamite na T B S i obydwie te walki były bardzo dobre. Ten Texas Death Match z Lance'em Archerem był wow, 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 zajebisty, ale cała jakby otoczka jego jako mistrza nie gra. Jakoś to nie gra. On nie pojawia się regularnie w telewizji. No ostatnio na przykład dał to fajne promo do Adama Cole'a, ale tego jest za mało. Porównując na przykład do, w sumie do wszystkich mistrzów, jak dla mnie Adam Page jak do tej pory jest najgorszym mistrzem A E W, mimo że walki dostarcza dobre. To jest ten paradoks. Ja chciałbym lubić Adama Page'a, ale jakoś ta jego otoczka jako mistrz mi nie pasuje. No wiecie też, nie każdy pasuje do tytułu. Niektórzy naprawdę dobrze wyglądają, niesamowicie wyglądają, jak gonią za tytułem, ale kiedy są już mistrzami, to tak dobrze to nie wygląda. No i myślę, że to aktualnie się dzieje z title runem Adama Page'a. Na całe szczęście fani na nim jeszcze nie turnęli, ja również na nim nie turnąłem, ponieważ uwielbiam go, ale też dostaje walkę na Revolution z Adamem Colem, który niby w rankingach jest pierwszy, no ale na przykład przegrał ten Lights Out match z Orange'em Cassidy i powiecie, że no ale on się nie liczy do rankingu. No tak, no ale no jednak przegrał te kilka tygodni temu i niektórzy zapytają się, dlaczego ci to tak bardzo przeszkadza. A mi to przeszkadza dlatego, że no to jest dla nich wytłumaczenie, dlaczego Adam Cole walczy o ten tytuł, ponieważ jest on niepokonany, jest pierwszy w rankingu, więc ma prawo do walki, a dla mnie to bardziej wyglądało tak, że zrobił Goldberga, że wyszedł i powiedział, dobra, Adam Cole, kurde nie Adam Cole, tylko Adam Page, ja jestem następny i ja z tobą walczę na pay-per-view, no a jednak przegrał te kilka tygodni temu i jak ja inaczej bym to rozwiązał? Wiem, że zabrzmię hipokrytycznie, jest takie słowo jak hipokrytycznie, wiem, że zabrzmię jak hipokryta, ale nie wiem. Być może chciałbym bardziej przedłużyć rywalizację Adama Page'a z Bryanem Danielsonem, żeby ta dwójka zmierzyła się właśnie na Revolution. Myślę, że panowie mogliby opowiedzieć naprawdę świetną historię. A tak inaczej to w sumie nie wiem. Może by tą podbudowę lekko uratowało to, jeśli Adam Cole byłby cały czas skupiony na tym Hangmanie Adamie Page'u, ponieważ przez ostatnie dwa miesiące bardziej skupiał się o tym, kurde, kogo wybrać, Red Dragon czy Young Bucksów, Red Dragon czy Young Bucksów, a ten główny tytuł to jest tak, jest jak w tym pojedynku o tytuły tag team, że no jest ta rywalizacja, a te tytuły są trochę z tyłu, tak w sumie nie są one najważniejsze, a powinny być najważniejsze i jeszcze raz powtórzę, jak dla mnie może to być naprawdę banger, panowie dadzą naprawdę świetną walkę i będę się na nią rozpływał na omówieniu, ale to są predykcje, więc mówię o podbudowie i nie wszystkie podbudowy tak bardzo mi się podobały jak niektórym, więc wyrażam swoje zdanie, Ale tak jak dla mnie, no jest tak dziewięćdziesiąt pięć procent szans, że jednak Adam Page wygra. Wtedy Adam Cole mógłby się skupić na swoim trójkącie miłosnym z Young Bucksami i Red Dragon, a rywalem następnym dla Page'a mógłby być na przykład M J F na Double or Nothing, a jeśli chcemy to przedłużyć na przykład do All Out, no to potencjalny dzisiejszy powrót Kennego Omegi i nie mówię, że to się na sto procent wydarzy, ponieważ to wszystko zależy od tego, jak poważna była kontuzja Kennego, ale jeśli ma on już zielone światło, to myślę, że jest to naprawdę fajny moment, żeby powrócił, nawet po main evencie i mógłby na przykład na początku skupić się na Adamie Cole'u, żeby zrobić ten, e, właśnie six-man tag team match Young Bucksi i Kenny Omega kontra Red Dragon i Adam Cole, a potem mógłby mieć super rewanż z Adamem Page'em, na przykład na Double or Nothing, albo właśnie na All Out, ale chyba wcześniej na Double or Nothing, żeby Adam Page po raz kolejny wygrał, a potem poszedł na M J F-a na All Out i wtedy M J F wygrywa tytuł i jest totalnym kozakiem jako mistrz. Ojej, chyba nigdy nie zrobiłem tak długich predykcji do jakiegokolwiek show, jeśli chodzi o W W E, no ale też mamy tutaj dwanaście walki, to jest w sumie WrestleMania A E W, więc powiedzmy, że jest to w jakiś sposób wytłumaczone. Przypominam o zrzutce na Ukrainę, link daję w opisie. Dla wszystkich fanów A E W mam nadzieję, że mnie nie będziecie unsubskrybować, ponieważ wyraziłem swoją opinię i jeszcze raz powiem, to będzie naprawdę banger. I jutro będę się rozpływał nad może dwie godziny, mimo że to będzie solo show jak zawsze, ale mogę się rozpływać, ponieważ ja już wiem, że to będzie naprawdę fajna gala, chociaż tak rok temu to to Revolution nie było aż tak niesamowite. Wiem, że głównie było źle zapamiętane przez ten Barbed Wire Exploding Match, czy jak to się tam nazywało, ale cała gala również nie była jakaś niesamowita, ale tutaj myślę, że naprawdę będzie banger, jeśli chodzi o pay-per-view. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówi do Lesiu z AttitudePolska, lajkujcie, subskrybujcie i słyszymy się już wkrótce. Cześć!